Dla mnie jako przedsiębiorcy dzisiaj Klub Przedsiębiorczości jest codziennością. Nie wyobrażam sobie prowadzenia działalności i bycia przedsiębiorcą, prowadzenia biznesu bez Klubu Przedsiębiorczości. To jest podstawa podstaw. To jest dla mnie dzisiaj fundament prowadzenia mojej działalności, chociaż działalność gospodarczą prowadzę już naprawdę wiele lat.
Dlaczego w ogóle postanowiłeś kontynuować, wiesz, tutaj bycie klubowiczem W I P?
To jest prosta sprawa, są tego efekty. Pierwszy mentoring tak naprawdę był taką, takim początkiem, ciekawością, co tam się wydarzy. Okazało się, że całkowicie poprzewracało to moje plany, a kolejny, drugi i trzeci właściwie poukładało mi te wszystkie plany. Czwarty to już było wdrażanie kolejnych jakichś etapów konkretnych, które zrealizowałem, miałem w planach przed piątym i mi się to udało, tak? Czyli każdy kolejny mentoring to jest jakiś taki kolejny etap rozwoju mojego biznesu.
Wszyscy tak naprawdę jesteśmy na podobnych poziomach, tak? Każdy buduje swoją organizację, swoją firmę, wie, o czym ja mówię, zwraca, gdy zwracam się do nich z prośbą o pomoc. Więc mam bezpośredni feedback i od grupy, i tutaj od mentora, który też ma swoją działalność wieloletnią, wie, o czym mówi i jest w stanie wspomóc mnie tak naprawdę w każdym aspekcie mojej działalności i mojego problemu, z którym ja się do niego zwracam na dzień dzisiejszy.
Klub Przedsiębiorczości jest, tak jak powiedziałeś, dla każdego, dlatego że osoby początkujące, startujące w biznesie lub chcące się rozwijać dostaną tu przede wszystkim dużo, dużo wiedzy, ale też dużo inspiracji, motywacji, feedback dotyczący ich pomysłów, też gotowe rozwiązania i jakieś strategie, jeśli potrzebują do zastosowania u siebie. Z kolei doświadczeni już przedsiębiorcy mogą tu jeszcze szybciej i mocniej rozwijać swoje biznesy, mogą zdobywać nowych klientów, mogą zdobywać nowych partnerów biznesowych czy inwestorów, ale przede wszystkim wymieniać się doświadczeniami z innymi osobami o podobnych problemach i wyzwaniach na co dzień. Także bez względu na to, na jakim stopniu rozwoju swojego biznesu się jest, to tak naprawdę Klub Przedsiębiorczości jest czymś w moim przekonaniu obowiązkowym. Jeśli ktoś chce osiągnąć sukces, to z Klubem Przedsiębiorczości zrobi to szybciej, sprawniej, łatwiej i przyjemniej.
To jest mój trzeci mentoring, także ja po prostu na każdy ten wyjazd czekam z niecierpliwością, bo dostaję konkretne wskazówki. I tak samo wiem już, jak wypromować mój produkt, który, który mam i który chciałabym jak najbardziej rozpropagować w Polsce. Dostałam konkretne narzędzia do tego, żeby zacząć, konkretne wskazówki do wszystkich moich pomysłów, projektów.
Dużo się dzieje, przede wszystkim to bardzo dużo cennych rad, bardzo dużo pozytywnej energii. Dla mnie to jest coś nowego i, i bardzo doceniam te wszystkie wskazówki, które tutaj otrzymuję. I teraz będę oczywiście pracować nad tym, żeby je wdrożyć w życie, bo to, że je otrzymam, to jest jakby jedno, a wdrożenie w życie i działanie to jest kolejna rzecz.
Odkąd dołączyłam do Klubu Przedsiębiorczości, naprawdę zaszło bardzo dużo zmian w mojej spółce.
Tym bardziej, że moja spółka nazywa się od tego słowa zmiana, tak? Soluneo, czyli ta nowa zmiana, która nastąpiła dokładnie po dołączeniu w tamtym roku we wrześniu, kiedy zaczęliśmy rozmawiać o tym, że moglibyśmy się stać członkiem Klubu Przedsiębiorczości, pojawił się pomysł, żeby zbudować spółkę na nowo i tak naprawdę, żeby miała ona właśnie nową nazwę, nowe logo, nowy pomysł na to, jak ma się rozwijać. I w zasadzie to można powiedzieć, że Klub Przedsiębiorczości stworzył naszą spółkę Soluneo.
Przekonała mnie ta unikalna wartość, której tak naprawdę nie ma nigdzie indziej, bo to, co tu dostajemy, nie dostajemy nigdzie indziej, a mianowicie nigdzie indziej nie dostanę takiej możliwości, aby jeden z najlepszych przedsiębiorców w kraju, multimilioner, siedział obok mnie i krok po kroku analizował mój biznes i dawał rozwiązania, wskazówki, co poprawić, co usprawnić, co polepszyć, co zastosować. Takiej wartości nie dostaje się nigdzie. To jest bezcenne i to jest unikalne. To jak gdyby przekonało mnie do członkostwa V I P i no myślę, że, że będzie się działo.
Dostałam narzędzia, rozwiązania, które są gotowym planem działania. Tak, tak jak wspomniałam, za pierwszym razem było bardziej szukanie inspiracji, jakby słuchanie siebie nawzajem. Oczywiście przyjechałam z swoim tematem do, do rozwinięcia, ale bardziej, że tak powiem, dostałam parę pomysłów, które zaczęły gdzieś tam się rozwijać po drodze. No i teraz przyjechałam z gotowym produktem, który, który chciałam opakować.
Myślę, że dostałam tyle cennych uwag i rozwiązało to tyle moich wyzwań, które miałam przez czas tak naprawdę, że wiem, co mam teraz zrobić, jak zrobić. Będzie czas na sprawozdanie z tego na kolejnym naszym spotkaniu mentoringowym i chciałabym pochwalić się tym, co udało mi się stworzyć dzięki naszym mentorom.